Jeszcze raz!
Kolejny jest naruszony.
Rudolf Borkowski idzie z ciosami, teraz Koziorzębski wszystko zostawia! Tu krzyczy trener Jakubowski, żeby na plecy skręcał się zawodnik Mighty Bulls Gdynia, ale to są...
Duszenie zza pleców szykuje Tom Breese. Czy zmieści tę rękę pod szyją? Tak jest.
Pięć ciasno siedzi i to będzie za chwilę koniec.
Wydaje się, że to może być za moment koniec tej walki.
Walczy jeszcze Bartek Leśko, nie walczy, koniec!
Ciasno, ciasno, Tom Breese! Tom Breese dzisiaj, kiedy tylko znalazł swój czas, swoje miejsce, wygrywa ten pojedynek. No dzisiaj to był zawodnik z Anglii, który nie popełnił błędu. Nie było takiego kryzysu, który widzieliśmy w poprzednich jego pojedynkach. Gabarytami Kacpra Koziorzębskiego od pierwszych sekund tego pojedynku. Dobre niskie kopnięcie. Po raz drugi z tej akcji na nogę wykroczną korzysta.
Z zapaśnikami przed tą walką. Był chociażby u Bartka Batry, u Adriana Badzika, ale między innymi też...
Na razie bezpośrednich, jeśli chodzi o uderzenia, Kacper Koziorzębski wstrzelił się teraz idealnie.
O! Ten lewy trafił Koziorzębskiego. Dzieje się już naprawdę dużo, a dopiero za nami trzy minuty.
Bardzo dobrze wcześniej sobie tymi ciosami na dół Wiór przygotował właśnie po to, żeby sobie znaleźć miejsce, dostęp do głowy.
Wywierać presję.
O, świetnie ten prawy.
Teraz kapitalnie zamarkował to lewe kolano i potem wystrzelił prawym po zmianie pozycji.
Ach, mocno, mocno siadło. Presja, presja Borkowskiego, rozpuszcza ręce Borkowski.
Zbyt przyjemnie w nogę swojego rywala.
Ależ teraz wysokie, okrężne kopnięcie w wykonaniu Borysa Borkowskiego.
Trafił wysoki!
Siatki.
Miotają te kopnięcia, uderzenia, wisi nokaut w powietrzu, ale Borys Borkowski postanawia nieco uspokoić w tym momencie e, Borkowski. Ależ mocne teraz młotki, jeden, drugi. Odwinął się jednak Koziorzębski. Recepta na tę drugą rundę.
Widząc, jak wyglądała końcówka pierwszej rundy.
O!
Mi się wydaje, że naprawdę trafił tym ciosem i troszeczkę naruszony jest.
Z uchem Bor Borkowskiego.
Trafił teraz, dobrze wyprzedził prawą ręką.
Na wstecznym.
Batary.
Mało ciosów teraz na presji w wykonaniu Borkowskiego. Próby.
O!
Ależ teraz ten lewy chyba doszedł Kacpra Koziorzębskiego.
Lewy! Na lewy!
Tak zastygł w miejscu na ułamek sekundy Borys Borkowski.
Przytomnie zerwał klincz Koziorzębski, poczekał na moment, teraz po raz kolejny trafił drugi raz w tej odsłonie prawy nad lewą.
Oj. Kamuflażowy. Borkowski.
Poszukał teraz lewego podbródkowego Wiór, ale skarcił go też prawą ręką, jakby w tym czasie.
O!
Ach, teraz stara się nie dać zamykać na siatce.
Pięknie.
Borkowski od razu kopnięcie na głowę. Aj, trafił!
O, świetnie! Ależ to zrobił dobrze Borkowski. Wyczuł moment, w którym Koziorzębski poszedł na drugą stronę.
Będzie
Idą kolejne ciosy.
Jak to się nie skończyło, drodzy państwo?
Jest latające kolano od Koziorzębskiego.
Ło!
Stoi Borkowski. Jeszcze raz!
Kolejny jest naruszony.
Rudolf Borkowski idzie z ciosami, teraz Koziorzębski wszystko zostawia!
Latającym kolanem Wiór.
Szaleje publika w Lubinie i szaleją chyba też wszyscy państwo przed telewizorami.
Już bez siły Kacper Koziorzębski, ale jeszcze wyprowadził to latające kolano.
I jeszcze raz!
piętnaście minut za nami. Czapki z głów, ręce składają się same do oklasku.
Koziorzębski!
To kosztowało Mateusza Janura, rozpuszcza ręce Vrtačić, trafia prawym, jeden, drugim, trzecim i może!
Jeszcze raz i jeszcze raz. Ląduje na ziemi i koniec!
Koniec! To jest koniec pojedynku.
Koniec!
Równo z gongiem kończy tę walkę Andy Vrtačić, ale na to się zanosiło, na tę jedną precyzyjną, wydłużoną kombinację. Kapitalny finisz Chorwata.
A może mniej.
No,
Rozpoczyna od niskiego kopnięcia Lomali Eskiev.
no musimy pamiętać, że Eskiev to jest zawodnik, który naprawdę bardzo mocno bije!
Oj, trafił teraz Lomali Eskiev i idzie po sprowadzenie Robert Ruchała. Ratuje się zejściem w nogi, bo jest mocno zamroczony. To są te kowadła w łapach Eskijewa.
To mówiliśmy, że musi uważać z niskimi kopnięciami, jeśli wyprowadza tę akcję, bo Lomali Eskiev posiada kowadło w ręce. Teraz ucieka spod topora. Chciał bić e, gwoździa.
Ależ uciekł z tego, z tej sytuacji Robert Ruchała.
Ale tych wymian musi unikać Robert Ruchała.
Trafił! Znowu jest chyba lekko zamroczony, ale e, pamiętajmy, jak mocno był Polak podłączony. Dobrze teraz. Teraz tak to powinno wyglądać.
Skracać dystans i reagować na te techniki dystansowe Roberta Ruchały.
No i wykorzystywanie tych prawie piętnastu centymetrów przewagi.
Ściągać go również na kontrę tymi... A, ale to siadło.
Dobry rymidel teraz.
Umie właśnie walczyć w ten sposób Robert Ruchała. Trochę usypiać rywali, a teraz świetna akcja Eskijewa.
Mocno.
Znowu dwa ciosy doszły. Oj, oj, oj. Pięknie to zrobił Lomali Eskiev. A, świetna walka, naprawdę zasługująca na miano main eventu, zasługująca na miano walki o pas mistrzowski.
Trafia lewym prostym Polak.
Musi uważać na ten prawy zamachowy Lomaliego Eskijewa. Poluje na ten cios e, konsekwentnie Niemiec.
I kolejna taka wymiana zapaśnicza.
Ale to, co też pozwala Robertowi utrzymywać walkę poza dystansem, to są te przeruchy. On często nawet gdzieś markując uderzenia, zmusza rywala do zrobienia kroku. Ależ teraz próbował zamarkować zejście do nóg.
Przyklejona prawa ręka do szczęki. O, teraz króciutki prawy. Zrobił to, co wcześniej robił Eskiev.
Też ile Lomali wkłada siły.
Odwrotnie.
Teraz świetne zej...
Pięknie.
zmiana poziomów.
Stara się zaciągnąć przeciwnika na matę Lomali Eskiev.
Ale nie udało się utrzymać na ziemi.
To jest angażowanie gdzieś obrony też Eskijewa. On musi być przygotowany również na wszystko.
Jeszcze jedna próba. Widać było, trzykrotnie zabierał się do tego kopnięcia. W końcu wystrzelił. Cała hala w Lubinie zareagowała na tę prośbę o aplauz Eskiev, że musi tę rundę wygrać. Pokazali mu, że musi iść do przodu, że musi trafiać.
Broni sprowadzenie Robert Ruchała.
Chce oszczędzać sił, wie, że może wszystko rzucić.
Dobry cios podbródkowy.
Świetny podbródkowy Ruchały.
Wydaje się, że trafił Eskijewa. Teraz to on zmuszony jest do defensywy. Kończy całą tą akcję bokserską.
I jest prowadzenie.
Jest dobre nogi, mamy sprowadzenie!
Ruchały. Ależ akcja!
Ależ plot twist, to on poszedł po przeniesienie walki na matę. Robert Ruchała z góry.
Metodyczny.
Plecy.
Robert Ruchała i mamy plecy!
Jest rozciągnięty Eskiev, wraca na kolana, ma miejsce na bicie ciosów, na bicie łokci. Zawodnik z Nowego Sącza szuka szyi, szuka spełnienia marzeń, szuka pasa K S W.
Do końca jeszcze daleka droga, chociaż uwagi o aktywnej obronie otrzymywał Eskiev.
Teraz podwójne ciosy Roberta Ruchały, trzydzieści sekund do końca.
Takie stereo.
Ciekawe, czy za dwa punktowane. Idzie koniec!
Zrobił to!
Koniec! Przed czasem! Robert, Robert, jesteś wielki! Ruchała tymczasowym mistrzem organizacji K S W.
New interim K S W featherweight champion of the world, Robert Ruchała.
Niezależnie od tego, czy ktoś lubi M M A, czy nie, to pisze się historia polskiego sportu.
It's all over. Salahdine Parnasse takes the win here.
Żeby zdobyć ten prawdziwy pas, musi zawalczyć ze mną.
An absolute stunning performance here. Ladies and gentlemen,
X T B K S W Colosseum two. Tickets on sale, live, only on Viaplay.